Muchochobry z wami Muchie i dzisiaj ze mną jest Mucharia.
Cześć!
Bo ja jestem łakomczucha, mucha bezy bez. Bo ja jestem łakomczucha, mucha bezy bez.
I dzisiaj mamy drugą część takiego survivala na jednym bloku. Tylko że to już nie jest jeden blok, a rozbudowaliśmy sobie taką platformę.
Fajny ten crafting, taki zarośnięty.
No, no to niech taki będzie, w sumie fajny jest.
No, ja coś zrobię jeszcze itemy.
A my mamy noc, łóżek nadal nie mamy i jest tak trochę muchochowo.
To zginę przed chwilą.
A także mamy jeszcze filmik o kurczakach.
No, zdecydowanie.
Tam pięćdziesiąt kurczaków biją się o pierwsze miejsca, więc obejrzcie ten film, jak nie widzieliście go, bo on jest dosyć fajny. Straciliśmy dużo czasu i dużo wysiłku tam daliśmy, żeby zrobić taki fajny filmik.
Tak, więc bardzo by było nam miło, gdybyście zostawili lajka i po prostu obserwowali ciągle, czy nie dajemy nowych filmów.
No.
A, i jeszcze jedno. Patrzcie na Telegrama, bo mister Mucha założyła swój kanał. Jest na razie jest tylko czterech, e, na razie jest tylko czterech obserwujących. A fajnie by było, gdybyśmy mieli na przykład pięć.
Bzz. No, bo tak to cztery to trochę za mało. Dopóki was nie było, to napadli na nas zombie tombi. Tylko że to się nie, nie nagrało, bo dałam to na pauzę, no i się nie nagrało, przepraszam bardzo. Mi się wiesz, wydaje, że zaraz te pioruny naszych zwierząt pozabijają.
Możliwe. Znowu zombiaki. O nie, one normalnie wychodzą. To nie jest dobre miejsce.
Nie, jeszcze mam ziemię!
Ale ja mam...
Nie! No, czyli mam dwa bloki, ale i tak, przynajmniej coś. Czyli zobacz, ten teraz stoi. Więc to czasami działa, czasami nie.
Nie, ja chowam tutaj...
Dobra, ja zobaczę, czy mamy jeszcze ziemię. No, mamy. Ale to tak już niedużo.
Ja tutaj chowam... Jakbym zginął, to mam tutaj rzeczy jakieś w skrzynce do ponownego ulepszenia, ale na razie jeszcze nie zginąłem. Zobaczymy.
No, no dobrze, że jeszcze żyjesz. Mam tu drzewka, no to posadzę tu i tu.
E, dobrze.
I w sumie zostawię wszystkie swoje rzeczy, oprócz parę bloków drewna. Tu zauważyłam, że... Oj. A nie, spadam!
Oj, sorry.
Yy, zombie muchania.
Ale to jest zbroja.
Bo ja zauważyłam, że zobacz, tutaj jest takie miejsce, gdzie spada tutaj.
Diamentowe buty, ale super. A dlaczego są pigliny?
Nie, znowu spadam.
O nie.
O nie! A zobacz, mamy bardzo rzadką brązową krowę.
No mamy, bo w nią piorun trafił. Ale nie wiem co z tymi piglinami. Może bym je zabrał w jakieś inne miejsce. Może już się takie coś nie zdarzy. Bo ja wiem, od czego one są. Pewnie dlatego, że walił piorun w świnie, dlatego się tak zrobił.
Dobra, ostrożnie, bo ja mam wodę, więc ja chcę może tu rozleję tą wodę.
Ja wiem, jakieś...
Rozlewam i lepiej wiadro sobie dam tu, bo jak spadnę, to ta woda na zawsze tu będzie.
Już mam lepsze rzeczy bardzo, dlatego że właśnie zdobyłem e, sobie już łopatę i siekierę kamienną. Może będzie jeszcze żelazo potem. To wie. A na razie trzeba bardzo uważać, żeby e, nie zginąć przez zombiaki, które się tu respią.
No, bo zombie to już są.
Mamy na łóżka, ja bym w sumie zabił te owce i łóżka by były.
No, tylko że wiesz, jak zabierz wszystkie owce, no to nie wiem, więc może na razie zostawmy. To zniszczyć tu drewno.
O, o, krowa i płotek się zrespił na tym.
No czekaj, może uda się jakoś...
Mam
Oj.
no, płotek.
Tylko że...
Nie wiem dlaczego.
Siano. Dobra. Jeszcze koza! Kozucha!
Mucha kozucha. Dobra, chodź koza. Koza muchoza. O, znowu kolejna krowa grzybowa.
No to fajnie. No to musimy znowu ją zabrać.
Zdobyłem węgiel, bo jest o, zombiak. Ojejku, trzy nawet. A. Nie, ojejku, czy ta... Nie, ciągle ekwipunek łapa. Dlaczego ciągle ekwipunek? O nie. Już nigdy nie będę chodził.
Dobra, nie, my musimy zrobić w sumie... O, ileż tu rzeczy jest, to zabieraj ich.
No nie wiem.
Ile...
Już się noc robi.
No nie, najgorzej.
Mam, mam pomysł, musimy pozabijać tą farmę. Trzeba, musimy.
Nie, może przeniesiemy tą farmę, bo wiesz, tak jak wszystkich zabijemy, przecież nam nie wypadną już zwierzaki.
Nie, nie mamy...
Tylko że te zombie mają moją brzozę. Gdzieś tu, o, już mam swoje rzeczy. Ale jak stąd się wydostać? Przecież jak otworzę to, to wylecą wszystkie te zwierzęta.
Utknęłaś tam. Poczekaj.
Nie!
O nie.
Jest...
Najpierw tego, się, tego nie robiłeś.
O nie. No nie, bo inaczej byś nie wyszła.
Mówiłam, że wyjdą. Poczekaj, to dam to i zaprowadzę ich.
Dobra, to już zwierzę tak się...
Pim.
Bza, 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 bza.
Pim, pim. Nie, brzoza poleciała.
Nie masz brzoskowski.
No to tu jest jedenaście bloków teraz w tą stronę.
O, to jest jakiś dół.
No, ja tam budowałam się.
A. I będę kopał dalej.
O, drzewko wyrosło, ale fajnie. Ale już niedługo zbuduję farmę i już zaprowadziłem wszystkie zwierzęta.
O, i owca. O, i owca jeszcze masz. Ta taka lawa jest tam i... Wow, żelazny kilo, super.
Ale fajnie.
Biorę go od razu.
Może żelazny kilof to wykorzystujmy na obsydian albo jeszcze coś takiego, albo diamenty. Bo nie wiadomo, czy trafią się nam.
No.
Skończyły mi się bloki brzozy. Buduję to od razu takie duże, bo nie wiem, ile będziemy mieli zwierząt. Może będziemy mieli każde zwierzę, zwierzę. Poza tym tu mogą być też villagerzy. No bo w sumie villagerzy to też są moby.
Mogło.
No to od razu to będzie takie miejsce dla mobów, nie tylko dla zwierzaków. Ale jak taką ogromną platformę muszę zrobić, to i tak to jest mało. Oj, krowa, dawaj!
Padłem tu.
Ona nie chce, ona...
O. <laughs>
<laughs> Jakie ogromne drzewko nam wyrosło. Wiesz, może to drzewo to zostawimy, bo ono jest duże, a duże drzewo to jest fajne.
No dużo. A ja teraz takie... Szybko otworzysz i zamkniesz, jak wyjdę. Dobra.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden i otwieraj. Dobra.
Udało się, tylko piglin nam uciekł.
A
Wiesz, żeby nie mieć problemów z nimi, no to zrobię tak.
a niby... O. Ui, poleciał.
Ja zdobywam tu brzoskę brzoskowską.
Teraz będę niedługo. Będzie osiemset już kurnik. Ale kurnik już nie będę.
Kurnik! Ale w sumie mamy kurnika.
No.
I już zrobię z brzozy bardzo dużo desek. Pim, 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 pim. Mam nadzieję, że tych desek to już starczy, chociaż coś mi się wydaje, że nie. I zostawię tu ten stack i z czterdzieści d czterdzieści dziesięć desek brzozy. No dobra, tyle zbuduję. No tylko, że sadzonka brzozy spadają tam na dół.
O.
Nie, może masz jakieś sadzonka brzozy. Czy nie masz?
Brzozy nie mam, mam tylko dębu.
O nie, nasze, nasze sadzonko brzozy poleciało tam, o nie.
Nie, nie.
Może jeszcze z tego mi wypadnie. Tak, wypadła. Wypadło mi sadzonko brzozy.
No dobrze. To mucha
Miałam farta po prostu. Dobra, i daj go tu już to brzoza będzie na środku, bo żeby już ją nie stracić.
Mam nadzieję, że to weź... O.
Może zabij zombie lepiej. Nie!
O nie. Masz, masz miecz. O nie. O nie. O nie, to jest... Nie. O nie, jeszcze ten. Jeszcze z łopatą. Szybko. O nie, zginiemy, zginiemy tutaj. Zaraz creeper nas duszy i nie zostanie.
Jest!
A masz tu jakieś, nie wiem, dobre rzeczy. O nie, to rzeczywiście miałem dużo kilofu.
No strasznie dużo ich miałeś. Dobra, no to... A nie, bo w sumie osiemset. Nie, dobra, jest!
O! No.
Myślałam, że jakoś to się popsuło i tylko na tysiąc. A dobra, jest.
To teraz kolejny może być tysiąc dwieście.
No, to kolejne tysiąc dwieście.
dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, i uwaga. To, to jest uj.
Ui!
Dead Caves teraz.
I no to musimy się żegnać z wami. Następny film będzie na... No trochę później już będzie. To muchania.